Cześć. Dzisiaj zamontujemy kierunkowskazy dynamiczne do Passata B pięć. Eee, niektórzy mo- może powiedzą, że to brzydko będzie wyglądało, bo czarny kierunkowskaz, srebrne auto. Eee, mi się takie podobają, także takie zakładamy. Lampy też są z przodu czarne. Także zobaczymy, co to jest. <clears throat> Wyciągnę sobie <clears throat> stary. Przesuwamy w prawo i wtedy nam wychodzi ładnie. Tu na sprężynie jest. Wyciągamy żarówkę i to <clears throat> w miejsce żarówki wkładamy. <clears throat> Tą stroną teraz wkładamy. Cyk. Nie wiem, dlaczego on taki odstający jest dosyć, ten kierunkowskaz. Ten oryginalnie tak troszkę inaczej wyglądał. Zobaczymy, ja teraz włączę, czy to działa w ogóle. Lewy. No, tak to wygląda. Założymy z drugiej strony. Zejdziemy na drugą stronę. Nie, mam wrażenie, tak zobaczcie tutaj na zdjęciu, na filmiku teraz tutaj odstaje mocno, a zobaczymy, jak oryginalny wygląda. Dobra, widzę, że on tak ogólnie też wystaje, z tym, że troszkę inny kształt ma. Ten jest taki bardziej zaokrąglony i tu jest wypukłe i takie po prostu wrażenie ja mam. Także wyciągniemy tego jeszcze. O, którą tu kurczę teraz stronę wychodziło? O, jest. Tu blaszka. Są też oczywiście dostępne w, ta w takim kolorze dynamiczne. Ja chciałem czarny. Szyby też będą przyciemnione na czarno, także, także powinno to pasować. To nie ma znaczenia, którą stroną wkładamy. Tak i tak powinno świecić. To jest <clears throat> wygłuszenie, tak mało miejsca troszkę tu jest. No. Teraz idę włączyć, zobaczymy, czy działa też.
No i tak to wygląda. Wiadomo, jednym to się będzie podobało, drugim to się nie będzie podobało. Eee, jeszcze jakby kogoś interesowało, to eee, zamówiłem lusterka. Tu jak widać są zwykłe. I zamówiłem takie z kierunkowskazami. I do tego też zamówiłem takie e, wkłady właśnie kierunkowskazu, też dynamiczne. Także jakby kogoś interesowało, to w najbliższym czasie to będzie montowane. I do środka skórzana tapicerka. Także jakby kogoś interesowało, zapraszam do śledzenia, do subskrypcji kanału. I w najbliższym czasie powinny się pojawić te filmiki. Myślę, że w pierwszej kolejności będą fotele, później lusterka, bo to czasowo po prostu szybciej fotele chwila, moment przyłożyć, a do lusterek będę musiał kable pociągnąć. I nie wiem jak to czasowo, kiedy znajdę czas, żeby to zrobić. Dobra, z mojej strony to tyle. Dzięki, cześć.